Pod każdy z elementów sterowania możemy przypisać dowolną funkcję maszyny działającej w systemie ISOBUS. Aby to zrobić, wchodzimy w menu ustawień w kabinie, wybieramy element, którym będziemy chcieli daną funkcją sterować, przykładowo ten joystick, czyli wchodzę w ustawienia kabiny, w ustawienia joysticka, dokonuję przypisywania. On mnie teraz pyta, czy ma działać w systemie zero-jedynkowym. Potwierdzam. Wybieram funkcję, którą chciałbym sterować, na przykład ta funkcja. Ruch joysticka do mnie to będzie aktywacja tej funkcji, a ponieważ jest to joystick, mogę dokonać przypisania w drugim kierunku, również w systemie zero-jedynkowym. Tutaj będzie funkcja odwrotna, czyli dam na minus i ruch joysticka do mnie będzie tą funkcję aktywować, ruch joysticka w drugą stronę będzie tą funkcję anulować. Już to zostało przypisane.